Dziękuję bardzo. Oto pana nowy iPhone piętnaście Pro w najlepszej cenie na rynku.
Super, bardzo dziękuję.
Dziękujemy. Proszę się przejmować, jak chciał za drogo sprzedawać. Dziękuję, panie Darku, za najniższą cenę. Zobacz, Daruś, co ci przyniosłem. Klienci tak cię doceniają, a ty tak się zachowujesz.
Patryk! Rozwiąż mnie! Jestem gotowy. Naprawdę. Na pewno? Na pewno. Dla naszych kochanych klientów będziemy sprzedawać iPhony jeszcze taniej.